Siemaneczko ludziska, z tej strony Jakubowskyy, witam was wszystkich na nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj dołączam do nowego teamu knock. Yy, tutaj jestem założycielem, teraz będziemy grali jeden na jeden. Możesz się przywitać.
Yy, siema.
No i dołączyłem do tego teamu jako content creator i będziecie mogli yy, widzieć w, przy, w przyszłości jakieś odcinki z właśnie innymi youtuberami jako content creatorami w tym teamie. No i mam nadzieję, że spodoba wam się taki content. No i lecimy już z one v one-ami.
No, e, link do Discorda będzie w opisie. E, jeżeli jesteście cre- content creatorami, tak samo jak Jakubowskyy, możecie się do nas zgłosić. Także nawet jak jesteście zwykłymi graczami i myślicie, że podołacie zadaniu, to też możecie dołączyć. Serwer Discord jest y, otwarty dla wszystkich widzów, Ym, więc mm, nie ma problemu, żebyście zaprosili kogokolwiek. W przyszłości będą jakieś strefy, konkursy i tym podobne. Na sam dół spadłem.
Dobra, to zajdę.
Od nowa czy?
No może będą.
Nie mogłem tego przycisku kliknąć. Ale sposła pompa!
No ogólnie ja tam nie gram charge'em, jakoś ja wolę tacticala, nie?
Hmm.
No może tam czasami... No tam sam widziałeś w boksie, nie tam nie trafiłem takiej pompy.
No to trzy, cztery. No czemu nie mogę podłogi postawić? Czy jakim cudem ten daszek jest twój?
A jestem nierozgrzany, jeju. Dobra, spadam na sam dół.
Dobra, od nowa. Do dłuższej gramy.
No. No może.
Trzy, cztery.
W sumie mam siedemdziesiąt procent.
Mm. No pewnie.
Aj.
Dobra, dobra. Dobrze było.
Więc jeśli, widzowie, jeśli będziecie chcieli więcej e, filmów z Teamem Knock i e, więcej taki, tego typu odcinków, to zostawiajcie łapeczki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, wbijajcie na Discordy Teamu Knock i na nasz serwer Discord, który, które będą w opisie. No i do, trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!